Dzień dobry, dzień dobry, Julia Przeździęk, TVreklama, a wraz ze mną Arkadiusz Tańcula.
Romeo. Romeo wrócił.
Pseudonim będziesz miał taki, Romeo?
Tak, dla ciebie tak.
Weź se ustaw taki nick na Instagramie.
Nie, tak, ty mnie podpisz w telefonie.
W telefonie. Co ty dzisiaj masz?
Nie, dobra, żartuję.
Co ty masz jakiś taki dres nowy? Co to jest za dres?
O, właśnie, widzisz, o, to jest mój, ja go zaprojektowałem.
Zareklamujmy, zareklamuj towar.
Wreszcie TVreklama, mogę coś zareklamować. Słuchajcie, to jest oczywiście komplecik dostępny na inhumanshop.pl albo inhuman.pl. Inhuman, czyli nieludzki. Sam to zaprojektowałem, mamy szwalnię w Bielsku-Białym, szyję to dla was pani Dorotka. No, każdy dres jest szyty indywidualnie, na zamówienie, także wiecie, to jest wypasione.
Dostanę taki od ciebie?
No, jak będą damskie, pewnie, że tak. No.
A nie ma damskich?
Jeszcze nie ma, ale pracujemy nad nimi.
To nie są uniseksy?
Słuchaj, zrobimy jakiś krój i ci uszyjemy, nie ma problemu.
Ja myślę, żeby pasował.
Myślę, że na kolejną walkę już będziesz miała.
Tak? A jak ci podobał mój dzisiejszy szlafrok?
Moją kolejną walkę. Ty ciągle chodzisz w szlafrokach, więc spoko.
Ale lepszy niż ostatnio, czy nie?
A co masz pod tym szlafrokiem? Ja mnie tak ciekawi, co tam masz pod spodem.
No, ja tylko byś chciał wiedzieć, co mam pod spodem.
Czy to masz coś ubrane, czy ty jesteś po prostu... Jakbym to z tego, to co by się stało?
Ale tego nie zrobisz. Możesz tak zrobić i co?
Co? A, to jest ściema. Dobra, to dobra, ci to naprawię.
No i co teraz? Proszę mi to zawiązać.
Dobra, naprawię ci to. Ja ci patrz, jak ładnie ci to zrobię.
No mocniej, mocniej, mocniej.
Zrobię ci kokardkę.
No powiedzmy, że może być. Dobrze, że nie było zaskoczenia.
Jestem projektantem mody, słuchaj, to ja ci to zrobiłem lepiej niż miałaś.
I ty wszystko sam projektujesz?
Tak. Znaczy wiadomo, wzoruję się na czymś tam, patrzę, o to mi się podoba, to mi się podoba, a tu bym zmienił na przykład jakiś szef, tu bym zmienił to, tu bym na przykład, a to nie zrobiłbym z bawełny, tylko z ekobawełny, a tu szukam jakichś jetów, które będą fajnie się świecić i tak dalej, wiesz.
Co ty gadasz?
Rozkminiamy, naprawdę, ja...
No ostatnio to się świeciłeś jak psu jajca.
Tak. Czemu tak brzydko do mnie mówisz? Świeciłem się jak twoje oczy. To był blask jak twoich oczu.
Dobra.
No.
Powiedz mi, jak twoje dzisiejsze nastawienie, ponieważ miałeś dość długą debatę z panem Jackiem.
Jakim panem? Na pana to trzeba mieć wygląd i trzeba mieć zachowanie. To jest...
Ma wiek?
A, no wiek, no to właśnie bardzo długo, bardzo długo, bardzo długo i tak wytrzymałem. Przez, kurwa, ile go znam? 5 lat, 4 lata, mówiłem ze względu tylko i wyłącznie na wiek do niego pan, ale to już się skończyło i już nie ma.
Już nie ma pan.
Nie ma pan, tak. Jak się czułem?
Nie ma panie.
Czułem się normalnie, no co, no widziałeś, już chill out, wyjebane, sobie tam gada, psy szczekają, a karawana jedzie dalej.
U wszystkich to jest tak na odwrót, że wiesz, że ogłaszanie walki to tak spokojnie i ten napięcie i stres wzrasta z dniem walki, a ty się już przegasiłeś, nie?
Nie, ja pracuję nad tym, to jest, wiesz, to jest moja praca z psychologiem, żeby właśnie już nie podchodzić emocjonalnie, żeby była chłodna głowa, żeby wszystko było dobrze. Także widzisz, po prostu dobrze odrobiłem lekcje domowe.
Ile pracowałeś nad swoją głową?
Miesiąc.
Tylko?
Znaczy do tej walki miesiąc, do poprzedniej 3. Łącznie 4 miesiące schudłem.
Ja dzisiaj rozmawiałam, miałam przyjemność porozmawiać z trenerem Mateusza, który mi mówił, że on również pracuje nad swoją głową.
Bardzo dobrze. I jemu by się przydało, jemu to by się przydało w ogóle edukacji troszeczkę więcej, żeby wiesz. I też zwróćcie uwagę, jak on się fajnie jąka, jak kłamie. On zawsze tak ma, bo go znam wiele lat. Jak kłamie, to się jąka. Co robił, jak opowiadał?
To taki algorytm?
Tak, a co robił, jak opowiadał o tych wszystkich, wiesz, papierach, miał kontuzję, mam. Tak ma Mateusz. Jak się...
Ty weź jeszcze tak troszkę tak porób, bo ty jesteś aktorem, to tak dobrze potrafisz parodiować.
Nie no, wystarczy, nie róbmy cringe'u z tego. Ale tak jest. Mateusz jak kłamie, to się jąka.
No dobra, ale w porównaniu do pierwszej konferencji na Fejmie, a w porównaniu do tej, co była ostatnio, jak oceniasz, wiesz, jego wypowiedzi, jego właśnie sposób bycia?
Nie wiem, nie słuchałem go za bardzo tam, coś tam. Nie, ja nie słuchałem w ogóle.
Jak nie słuchałeś, jak musiałeś się odnieść do tego, co on ci tobie zarzuca?
Wyłapywałem słowa klucz jakieś tylko. No tak, nie wiem, co on tam pierdolił coś po prostu.
No dobra, a powiedz mi, jak dzisiaj zareagowałeś, jak go zobaczyłeś?
Nie, bez żadnej reakcji. Najbardziej to mnie ten młody, wiesz, podkurwił, jak podszedł do mnie i mi tam zaczął na mnie pluć, kurwa, no nie, no to musiałem zareagować, a ten to w ogóle.
Spluwa za spluwę.
No niby tak, no ale to nie ten, nie tego oplułem, tylko tego drugiego, no ale nieważne, no.
No tak, ale syn się odwdzięczył. No dobra, ale czy Mateusz wygląda dla ciebie na osobę, która doznała poważnej kontuzji?
A czy jak masz poważną kontuzję, to idziesz pod swojego największego wroga, gdzie iskrzy aż podchodzisz i sapiesz do niego i na niego plujesz? No chyba tak się nie robi. Kontuzję, która zagraża zdrowiu i życiu, kurwa, słuchaj, przez przestawienie tego powoduje, że on by się udusił i by umarł. A on podchodzi do mnie. No co miałem zrobić? Ja zareagowałem tak jak Nie wiem, może on igra, w ogóle on nie chce żyć, nie wiem, wiesz, są ludzie, którzy na przykład igrają z losem i lubią tak, podchodzą do lwów, kurwa, krokodyle chwytają za ogon.
On chyba chciał drugą rękę ten sobie dowalić. Ty jesteś takim lwem i krokodylem dla Mateusza.
Nie, Artek Szpilka taki jest, Artek Szpilka, zobacz, to jest taki filmik, jak on podchodzi do krokodyla za ogon. Są tacy ludzie, którzy lubią takie adrenalina, to jest jeden skoczy na bungee, jeden ze spadochronu, a jeden kurwa z kontuzją podchodzi do tańculi. To są po prostu, chciał adrenaliny, poczuł tej adrenaliny. Poleciał od razu, szybko uciekł, jak ochrona tylko przyleciała, to zaraz znowu już sapał, nie? Ale bez ochrony, a szkoda gadać.
No właśnie, ja próbowałam Mateusza nakłonić do wywiadu, ale mówił, że jest zmęczony.
Że ma tak ciężką kontuzję i nie ma szans rozmawiać w ogóle, tak? Bo tu ma złamane coś tam, kurwa, wiesz. I to jest połączone z czekaj, jego ojciec powiedział, że kręgosłup ma w ogóle złamany. Czy rdzeń kręgowy ma. No to może by się zgadzało, bo jest tak wydupcony, kurwa.
No dobra, ale co z tymi papierami? Bo oni te papiery pokazali.
Stoją tutaj jak sępy po prostu, kurczę, i mnie to trochę mnie to, nie żeby mnie to troszeczkę, ale nie, ale to chociaż klaszcie, jak coś fajnego powiem, zaśmiejcie się, wiesz, a ja to nie wiem, czy fajne rzeczy mówię, czy kurwa przymulam.
Każdy pożąda. Każdy pożąda Arka.
A ty? Pożądasz mnie, moja droga?
Powiedziałam każdy.
Czyli to też.
Możliwe.
Nie, to jest wiadome. To wystarczy popatrzeć w twoje oczy, moja droga.
Czekaj, a ja mam pytanie.
Masz szczęście, że nie chodzę na aftery.
<laughs> Masz szczęście, że ja też nie chodzę.
<laughs>
A ja mam pytanie, jak jesteś nastawiony do jutrzejszego dnia, bo z twojej piosenki wynika, że nie wiesz, co przyniesie jutro. Zaśpiewaj kawałek.
Ale akurat tu wiem, co przyniesie jutro.
Zaśpiewaj.
Nie, nie będę śpiewać. Ja nie umiem śpiewać przecież.
Zaśpiewaj, bo ty tak ładnie fałszujesz.
No i właśnie o to chodzi. Nie, nie będę śpiewać nic.
No, ja tak słucham tej piosenki, słuchaj, no i wiesz, refren zajebiście, nie?
Mogę wam powiedzieć, no.
Śpiewa ta twoja koleżanka z Lombardu.
Ze mną na dwa głosy. No i co? Nie.
No i nagle wchodzi Arek. I sobie myślę, <laughs> Jezus Maria.
Spieprzaj. Koniec wywiadu. Koniec wywiadu.
<laughs>